Cześć dziewczyny! E, przy... <laughs> Powiedzcie mi po kolei, który, jak, ma, jak macie na imię i jakie są dzisiaj wasze, wasze role.
Agnieszka, jestem sztabką lotną.
E, Marcia, sztabka lotna.
Gabi i sztabka lotna.
Od jak dawna jesteście sztabkami naszymi?
E, Tak naprawdę to jest nasza pierwsza przygoda e, z wolontariatem i pierwszy raz jesteśmy sztabkami, ale myślimy, że zostaniemy na dłużej.
Czyli podoba wam się ten wolontariat. A co was zainspirowało, żeby się zdecydować i, i dołączyć do naszego grona w tym roku?
E, Tak naprawdę ja byłam tutaj rok temu e, właśnie w tych namiotach i w tym roku postanowiłam, że się dołączę do dziewczyn, bo zauważyłam, że to jest fajna praca, pomoc dla innych i żeby je wesprzeć i być razem z nimi w takim właśnie składzie sztabkowym.
E, A ja, oprócz tego, co już było wspomniane, to wydaje mi się, że to jest super e, e, czas, żeby troszkę się poczuć jak w domu e, i być jakby otoczonym ludźmi, którzy jakby chcą wspierać tą Polonię w Belgii i jest to coś, co mnie bardzo cieszy ogólnie dzisiaj, więc mimo pogody jest bardzo gorąco i wszyscy mają gorące serca.
No właśnie, widzę te uśmiechy na twarzy, mimo że te- tego deszczu e, i wam to nic nie, nie przeszkadza.
Odganiamy. Odganiamy.
No cieszy, cieszymy się bardzo, że jesteście z nami. Em, chciałam jeszcze tak, w takim razie zapytać, co jest takie e, najbardziej satysfakcjonujące w tej pracy?
O, to jest dobre pytanie. Ale chyba po prostu bycie z ludźmi i uśmiechy i generalnie atmosfera, to jak człowiek ma wrażenie, że może do czegoś się przydać, nawet jeśli to jest coś, coś drobnego, ale że może ułatwić tą pracę dla innych i może jakoś sprawić, że to cały ten dzień przebiega najgładziej, jak to możliwe. <laughs>
Super, no to dziewczyny, powodzenia i dziękujemy jeszcze raz, że jesteście z nami tutaj.
Dziękujemy.
Super, dzięki.
Super, dzięki. Zapraszamy.
Dzięki.